Mariuszek, wstawaj, bo spóźnisz się na pierwszy dzień szkoły!
Dobra, Boże, co się drzesz, przecież idę. Żebyś ty tak o śmieciach pamiętał, jak cię matka prosi, to by było dobrze. Tato, biorę krosa! Ciekawe w ogóle, czy kurde jakichś samych leszczy będę miał. Jak od razu trafię na jakiegoś lamusa, to będę miał przesrane do końca roku. Ale miejmy nadzieję, że, że będzie inaczej. Przynajmniej tym razem.
Look, I've got like the most amazeballing credit opportunity ever. No, I will not shut up. This stuff is like, hello.
O, jest to jakaś ekipka. Zaraz podbijemy. Zagadamy. Jakieś dupeczki. Będą znajomości. Raz, dwa.
Hey, what's up, my dude? Hey there, Brad. I'd head home now, but I don't want to get stuck in traffic.
Cretin.
Aha, dzwonek, miejmy nadzieję, że to dopiero na przerwę. Hej, co tam? To mój pierwszy dzień tutaj, więc nie znam jeszcze kampusu.
Walić to, ja też jestem nowy. Chodźmy się przejść, zobaczymy, czy na stadionie są jakieś fajne laski.
No dobra, czemu nie? Fajnie by było w sumie w pierwszy dzień wylądować z jakoś w łóżku w akademiku, nie?
Na pewka, stary, mamy to jak w banku. Stary, kurde, ten kampus taki ogromny, co nie?
No, bez kitu, można się zgubić.
Stary, na moim wypiździowie to jak kurwa miałem kampus wielkości jednego domku rodzinnego.
<laughs> Nieźle. Ja jestem Mariuszek, jak coś.
W porządku, stary, ja jestem Wojtuś jak coś. Ty, Mariuszek, zobacz jakie świnie tam po prawej.
<laughs> Nie no, zluzuj majty, Wojtuś, to są ładne młode panie, nie spierdzielmy tego głupim gadaniem, a uda nam się je wyrwać.
<laughs> A tam pierdzielisz. Dawaj, podbijemy.
No w sumie masz rację.
Ej, patrz, znalazłam ostatnio takie fajne paznokcie. Ogólnie mi się podobają, bo ten czerwony jest ładny. Tylko nie wiem, gdzie jest u nas jakiś fajny salon, w którym zrobiliby mi je ładnie, a nie spierdolili.
Cześć, żułbym twoje usta jak surowy boczek.
<laughs> Bardziej suchego podrywu nie słyszałam, ale przynajmniej oryginalne.
Hej, frajerze, won od tych świń, bo wie.
Wojtuś, uciekamy?
No co ty, przy dupach będziemy zachowywać się jak cioty? Dawaj w pole!
Dawaj, dobra.
Właśnie lamusy.
Chodź tu, cwaniaczku.
Dawaj, Galafighter, się napierdalamy.
O ty gnoj.
No dawaj, dawaj.
Do nas?
O kurwa, jak mi zapierdolił.
Do nas?
Dawaj, o.
Jebany miał chyba piach w mamie.
Do mnie nie! Pa! Ale lamusy na strzała.
No i pozamiatane.
Maryszek, dzwonek, dawaj na zajęcia, bo się spóźnimy.
Ale czad, oby nas tylko nie podkablowali do dyrektora, bo będzie przesrane.
<laughs> No, no co ty, stary, damy radę. A widziałeś, jak go je szczeliłem?
<laughs> No, widziałem, jasne, stary, to było zajebiste. Czuję, że się spodobaliśmy tym laskom, naprawdę. Pewnie mają nas za prawdziwych twardzieli.
Na bank, myślę, że ten pierwszy rok będzie udany. Może zaliczymy nie tylko semestr.
No, miejmy nadzieję, bo ten pierwszy dzień naprawdę zapowiada się ciekawie.
<laughs> W ogóle, mistrzu, co mamy pierwsze?
Wiesz co, nie jestem pewien, ale chyba Polaka. Rozumiem, że siadamy razem gdzieś z tyłu, nie?
Czemu nie? Dawaj, stary. W ogóle numer telefonu od razu mi też dawaj.
Dobra, dobra, siedemset trzydzieści, dwadzieścia trzy, czterdzieści dziewięć. Ciekawe, gdzie Wojtuś jest. Kurczę, mieliśmy się ustawić po zajęciach. O, i o wilku mowa. Uła. No tak, to by nie jeden egzamin ustnie zaliczył. Wojtuś, tutaj!
Eluwina, dawaj za mną. Muszę ci coś pokazać, stary.
Siema, co takiego?
Zajebałem furę staremu. Ha!
Co ty, co ty dajesz?
Masz prawko?
No mam. No to lecimy w miasto?
No pewka. Kurde, tylko że wiesz co? Jest jedna kapa i jest dwuosobowe.
O kurde. Ty, no wzięlibyśmy te laski, ale daliśmy ciała, bo przecież nawet i tak numeru od nich nie wzięliśmy.
Dobra, dobra, spoko, znajdziemy jeszcze je. A wiesz, nie dygaj, mamy na to cały rok.
Ty, właśnie Wojtuś, mam do ciebie takie pytanie. Ty już kiedyś może ten, cim cirim ci gdzieś tam?
<laughs> A ty?
No ja jeszcze nie, właśnie liczyłem, że coś w tym roku by się udało.
No ja jeszcze nie. Ale liczę, że w tym roku też się uda.
No dobra, no ale jak wiesz, jak tak dalej nam pójdzie jak dzisiaj, no to na bank mamy szansę. Dawaj stawiamy sobie za cel, że zaruchamy do końca tego semestru.
Umowa stoi.
Spoko. A propos stania, nie gadaj, że to przed nami to twoja fura, czy tam twojego starego.
No pewka. Zakład, że coś na nią wyrwiemy.
Ta stary, chyba mandat za zbyt wolną jazdę.
Patrz, jakie autko. Malutka, kompatybilna, siadaj. Jak masz prawko, to będziesz prowadził.
Jasne, ty, a mam pytanie, twój stary nie miał bardziej męskich aut? Bo to kurde jakiś Fiat Panda jest chyba.
A widziałeś ten spoiler? Co ty gadasz, kurde?
No to chyba stara montowała, no ale dobra. To co, w drogę?
Ruszaj, ruszaj.
Nie no, Wojtuś, tym to my sobie chyba tylko siary narobimy.
Stary, daj spokój. Przynajmniej z buta jak lamusy nie chodzimy, nie?
No w sumie racja.
Facet, ale tylko jedź ostrożnie, bo jak zarysujemy auto, to mi stary kurwa jaja z dupy.
<laughs> Co ci, co ci Wojtuś stary zrobi?
No. <laughs> Jaja mi urwie po prostu.
Nie no, spoko. Zawsze można urwać się z zajęć, jechać gdzieś na szamkę, auto się nie martw, bo będę uważał przecież, nie?
Spoko, spoko. Ty stary, patrz, jadą za nami.
Zjedźcie na pobocze, frajerzy!
Ty to nie są ci ze stadionu, co im dzisiaj nawaliliśmy przy tych laskach?
No ta.
Fuckersa leszczą, kurde. Fuck you, lamusy!
Zaraz ci tego palca w dupę wsadzę!
Ej, co robimy? Zwiewamy, czy chociaż tym za szybko to nie uciekniemy?
Nie no, co ty, raz im nawaliliśmy, to znowu w pysk dostaną.
Dobra, to ja zjadę tutaj w uliczkę na w bok gdzieś.
No i teraz?
Znajdziemy jakieś miejsce, bo chyba nie odpuszczą.
Stary, zatrzymuj się, mi już kurde łapy się robią.
Czekaj, czekaj, tu ktoś może najechać.
Na garaż dawaj. Ale mu przypierdzielę.
To co, na garaże? Jadą, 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 jadą. Dobra, dobra, wbijam.
Dobra, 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 dobra. Znowu wy?
Dobra, szybko z wozu, z wozu, z wozu, z wozu. Co jest, frajerzy? Połamać ci? Połamać ci tego palucha? Wysiadaj! Z wozu, co zamykasz? Z wozu, kurwa.
Zajmuj się nim, ten drugi też, a jak?
A ty co? Cwaniaczku?
Pa, jeszcze się sapie, jeszcze się sapie.
Out.
Wal wroty! I won z mojego auta! No dawaj, kurwa! Chodź się napierdalać!
Ty, ty! Co ty ma? Dawaj go, kurwa.
A jak?
Ała!
Do mnie z Mołotowem?
Kurwa! Macie przejebane!
A, <laughs> ja się nie pierdzielę.
Przekaż kolegom, że też ich zaraz znajdziemy. Dobra, siadaj szybko, siadaj, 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 bo nie wiem, czy tu są kamery.
Na nich.
Daj, Wojtuś, dawaj, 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 dawaj.
No dobre to było.
Ty kurde, ale daliśmy czadu. Ale kurczę, no miejmy nadzieję, że już dadzą sobie spokój. To chyba są koledzy tamtych właśnie ze stadionu.
Dobra, to jedziemy dalej na miasto, nie?
A może już w stronę kampusu się kierujmy, bo żeby przypału nie było.
Spoko. Stary, wjedź tutaj w lewo. Następną, no. Tam idzie troszkę przygazować, stary. Zobaczymy, co ta fura potrafi.
No dobra, zobaczymy, ile to poleci.
O kurwa, psy, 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 zwolnij, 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 zwolnij.
Ale kurwa przypał, mówiłem. Nie do, nie do nas. <laughs> Ale, ale fart.
Ja już tu obsrany.
Ja myślałem, że do nas, kurwa. Stary by mnie zajebał, jakby mandat dostał. Ty, obczaj na parkingu po lewej.
Dobrze. Dobrze jest, co tam?
To nie te lamusy ze stadionu?
Dawaj, podjeżdżaj. Jak tak, to lecimy z nimi.
Kolegów na nas będą nasyłać, to zobaczymy.
Nie?
Ej, ty patrz, to
Frajerzy.
Dokładnie.
oni! Kurwa, mamy przejebane.
Jak to oni?
Ej, dobra, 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 nie chciałem, nie chciałem, przepraszam.
Ty, dawaj, dawaj, dawaj.
I co teraz?
Co jest?
Dalej będziecie za nami jeździć?
Co jest, mordo?
Kolegów nasyłać?
Dawaj, kurna!
Furę wam skroić? Zasrańce.
Kapach, masz jednego jeszcze strzała.
Zapamiętacie nas, lamusy. Kto tu jest lamusem? Nara.
Let's go, let's go! Woo!
Dobra, stary, wydaje mi się, że już rozprawiliśmy się tutaj ze wszystkimi.
Nie no, luzuj, ty. Będzie dobrze, zaufaj mi jeszcze. Będą dla nas pracować, ty. Mam dobrego ziomeczka, co da nam zarobić. Ale o tym, stary, innym razem.
No dobra, spoko, spoko. No to zwijam się, bo pewnie stary już się niepokoi, że do tej pory nie wróciłem. Jak coś, spróbuj mi do tej e, typeski załatwić imię i numer telefonu tych, co zagadywaliśmy na stadionie.
Okej, spróbuję coś ogarnąć. Jak coś, to jesteśmy w kontakcie.
No jasne, trzymaj się, elo.
Cześć synu, jak było w szkole?
Cześć, tato. Do bani. Przyczepiło się do nas paru osiłków, ale mam nadzieję, że nie będą nam już zawracać głowy.
Ach, jestem pewien, że w przyszłym tygodniu wszystko pójdzie lepiej, synu.